Nie żyje uczestnik ślubu od pierwszego wejrzenia. Mężczyzna zmarł nagle w wieku czterdziestu siedmiu lat. Lachlan Rowe, czterdziestosiedmioletni uczestnik pierwszej edycji australijskiego programu Ślub od pierwszego wejrzenia, zmarł nagle w swoim domu w Camden w Australii. Informacje potwierdziły lokalne media. Rowe zyskał popularność dzięki udziałowi w tym show w dwa tysiące piętnastym roku, a także późniejszemu występowi w programie Rolnik szuka żony. Australijskie służby ratunkowe zostały wezwane do jego domu, gdzie zastano go nieprzytomnego. Mężczyzna nie reagował na bodźce, a podjęta na miejscu reanimacja nie przyniosła rezultatów. Przyczyna śmierci nie została jeszcze oficjalnie ogłoszona, a australijska policja prowadzi aktywne śledztwo w tej sprawie. Nie żyje uczestnik ślubu od pierwszego wejrzenia. Australijska policja prowadzi śledztwo. Lokalna policja analizuje dostępne dowody związane z niespodziewanym zgonem Lachlana Rofea. Funkcjonariusze zaapelowali do osób posiadających jakiekolwiek informacje o kontakt z miejscowym posterunkiem w Camden lub organizacją Crime Stoppers. Dotychczas śmierć Rofea określono jako nagłą i nieoczekiwaną, co wywołało wiele emocji wśród fanów i mieszkańców Camden. W mediach krążą spekulacje dotyczące możliwych przyczyn tragedii, jednak wszelkie szczegóły pozostają na razie objęte tajemnicą śledztwa. The Sun ujawnia, że ratownicy medyczni przybyli na miejsce jak najszybciej, ale mimo natychmiastowych działań nie udało się przywrócić funkcji życiowych mężczyzny. Fani żegnają Lachlana Rofea. Informacja o śmierci Lachlana Rowe szybko obiegła media społecznościowe, wywołując liczne reakcje fanów jego telewizyjnych występów. Internauci zaczęli wspominać go jako osobę o pozytywnym usposobieniu i niezwykłej autentyczności. Zaledwie kilka godzin po ujawnieniu wiadomości sekcja komentarzy na profilach w mediach społecznościowych zapełniła się kondolencjami. To takie smutne wiadomości, byłem jego znajomym na Facebooku i nawet nie zauważyłem, że od jakiegoś czasu nie publikował postów. Spoczywaj w pokoju, napisał jeden z użytkowników. Kolejne wpisy podkreślały, jak bardzo zaskakująca i trudna do zaakceptowania była ta wiadomość.
Inni dodawali, tak nagle, bardzo smutne wiadomości. Wysyłam miłość i wsparcie dla rodziny oraz pamiętam go. Tak bardzo smutne, taki młody. Lachlan Rowe, znany również jako Lachlan McAleer, dzięki programowi Ślub od pierwszego wejrzenia zdobył serca australijskich widzów. Choć jego telewizyjny związek z Claire Thomas po zakończeniu show nie przetrwał, nadal utrzymywali dobre relacje. Rok później Rowe dołączył do uczestników dziewiątej edycji australijskiej wersji programu Rolnik szuka żony, co umocniło jego pozycję w świecie reality show. Nagła śmierć Lachlana Rowea wstrząsnęła zarówno jego fanami, jak i szeroką opinią publiczną. W oczekiwaniu na oficjalne informacje dotyczące przyczyny zgonu lokalne media i społeczności zachęcają do wsparcia rodziny zmarłego.